Gradač, poranek, środa, godzina ósma trzydzieści pięć. W drodze do tucepi wjechaliśmy do Gradacza i powiem wam, że tu straszy. Nie ma nikogo. Pusto, zero ludzi. Idziemy od góry, od tego kościoła. Postawiliśmy tam auto. I jedną parę tylko ludzi, parę ludzi. Jedną parę spotkaliśmy i gadali po polsku. A tak nikogo. Wszystko pozamykane jest, wszystko. To powiem wam, że w ten ston to jeszcze e, wczoraj życie było. Restauracje pootwierane. Ceny wysokie. siedemnaście dwadzieścia euro. Drugie danie. Tam pizzę nie patrzę, bo nie jem ogólnie tych pizzy. Zobaczymy tu, coś tu się dzieje. W tamtym roku tu była impreza. Sztuczne ognie, wszystko. To już jest finish. To już jest finish opiekara. Tu, tam po tamtej stronie nie ma nikogo. Tu jeszcze słońce nie dochodzi. Tam już ładnie świeci. Może coś o dziesiątej się tu otworzy. No myśmy byli w Gradaczu tam. Tam, gdzie te, ten biały domek taki. W tym miejscu. Mam tam namiary, fajny apartament był. Bo tu pamiętam był ten kantor, który miał tragiczne ceny. No tu jeszcze coś się zje. Plaże prywatne macie.
Możemy kawę wypić. Potem wracam.
Kawę możemy wypić. Musimy jeszcze jedną kupić puszkę do kotów. Bo tam widzieliśmy drugą rodzinkę, bo tam już siedzi. Już żebraczek.
Pójdę, ludzie słońca na razie.
Temperatura, jak jechaliśmy, osiemnaście stopni. Oczywiście kawę się napijemy. No tu jest jakieś życie. Po drugiej stronie nie ma życia. Jest wszystko pozamykane. Wszystko. Apartamenty na łańcuchy. Także jakby ktoś chciał jechać teraz, to tylko w to miejsce. Także zaczynają się remonty. Nowy kamyk biały.
Przyjdzie słoneczko, macie plaże prywatne. Na drodze nie ma żadnych samochodów z obcymi rejestracjami. Jedynie na moście widzieliśmy, tam parę jechało, ale chyba to była Austria. Tu jest poczta. Chyba to była Austria. No i jakieś dwa kampery jechały. Ciekawi mnie, jakie mają tu ceny. Bo Betty mówi, że jak ci miejscowi tu jedzą, jeżeli jest po tam piętnaście, dwadzieścia, trzydzieści euro jedzenie. Ja myślę, że ceny, znaczy ja tak myślę, że ceny są stałe w menu, a jak przy-, a
No, chyba siedzieli zawsze wieczorem.
no, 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 aha, tu myśmy siedzieli i piwko, winko piliśmy ze znajomymi, a tu je kupowaliśmy w tym markecie. E, na czym ja to skończyłem, bo mi przerwa? Nie wiem. To tak jest. No i jeżeli kogoś ciekawi, jak jest w październiku na przykład w Gradaczu, no to widzi, jak jest. Aha, co do cen, teraz mi się przypomniało. Ja myślę, że jak przychodzi ktoś, kto tu mieszka, a idzie do restauracji, to tak myślę, że na przykład dają mu dwadzieścia do trzydziestu procent rabatu, jak nie więcej, a ceny dalej trzymają, żeby zarobić na turyście. To jest moje zdanie, nie wiem, kto się z nim zgadza, kto nie, ale myślę, że tak to robią. Bo jak byliśmy w Mali Lośni trzy tygodnie temu, czy tam dwa już, jakoś tak, no to sami nam zaproponowali rabat od cen z menu dwadzieścia procent. Zobaczycie później na filmie, bo nie wszystkie filmy są jeszcze pomontowane, ale powiem wam, że nie ma ludzi. O tej porze, ja nie mówię w sezonie, ale we wrześniu, czy tam w czerwcu, na początku czerwca, było full. Czy mi to akurat nie przeszkadza, tylko żeby restauracje były otwarte. Przynajmniej dwie.
Tu są chyba te schody, którymi schodziliśmy. Ja wam pokażę. Tak, to jest ten budynek. Widzicie ten budynek z tym balkonem u góry? I tam ta buda, co stoi na dole, to ten gościu mówi, że on to miał kupić. To jest Chorwat, który mieszka w Austrii. Tak, i tu, tu schodziliśmy. Tu tymi schodkami i zaraz na prawo był ten apartament. On tam gdzieś jest nagrany w moich filmach, jakby ktoś chciał zobaczyć. Takie plaże. Ja myślę, ja myślę, że te plaże jakieś tak poszerzyli i jakieś lepsze są chyba.
Nie, no takie były, bo
Takie były. Mi się wydaje, że szersze są coś. O, i ten budynek miał kupić, bo on ma działkę dosłownie razem tak by z tym budynkiem. I tu drugi taki. Idziemy zaraz z powrotem już. Bo tam już nic nie ma dalej. O, i myśmy byli, tego nie widać, za tym budynkiem. Taki ładny dom. O, to tam też miał kupić to. By to wyremontować, to by było piękne. Tu było to wejście do niego. Także to wszystko tu żyło, było potwierane. Idziemy nad wodę zobaczyć. Woda jak zawsze czysta.
jaka woda.
Zobaczymy, jaka woda. Stałem dyspozycję, żeby sprawdzić, jaka woda. Uaa! Ciepła. Woda chyba cieplejsza niż powietrze. O, tam już słońce wstaje. A tam mamy Pelješac. I za górami Orebić. No to tyle, ile? osiem minut. No to przez Wi-Fi trzeba to chyba będzie przesłać. Także Gradač. Dzisiaj jest chyba trzeci październik. Tam jest ten kościół, tam za tym kościołem jest w dół zejście. Jest piękna, piękny deptak do Brist. Można spacerować. I plaża nudystów tam jest po drodze. A ktoś, kogoś to ciekawi, to mam to tam w filmach z tamtego roku. Także zapraszam, dajcie suba, dajcie łapy w górę. Po to to robię, żeby ktoś był zadowolony i przyjedzie tu i widzi, jak jest. Mówię, kurczę, Lechu tu był, był parę dni temu, albo miesiąc, albo w tamtym roku tak i tak wyglądało. A jak chcecie coś o Ludwiku szesnastym, to może kiedyś wam coś nakręcę. Także jak to ktoś mówi, kogo oglądam, nara i do zoba.